Tym, ty, tym, tym, ty, ty, tym. Tym, tym, ty, tym, tym, ty, tym, tym, ty, ty, tym, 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 ty, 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 tym, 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 ty, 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 tym.
Hejka widzowie, to ja. Jak obiecałem, że dokończymy tą grę, to właśnie teraz będziemy dokończać ją. Przeniesie was teraz właśnie do tego momentu, w którym zakończyłem. No widzowie, wróciliśmy. Jak pamiętacie, mówiłem, że to jest wspaniała gra. Zapowiada się wspaniała przygoda. Lecimy. No, dobra. Ciekawe co teraz. Będziemy musieli uratować święta. Pewnie. Bo jak pamiętacie, ostatnio nie dokończyliśmy tej gry, więc teraz dokończamy. O, dziś wylądowaliśmy. Jakieś miejsce. Dobra, idziemy. Okej. Czyli tutaj mamy iść. Do domu. Nie? Do tego domu, aha. Dobra, tutaj mamy iść. Kumam, kumam, kumam. Dobra, skakujemy. Dajemy prezenty dzieciom. Spokojnie, musimy dać. Mhm, kumam, kumam. Plan B. Powoli. Aha, dobra, rozumiem. Nie, dobra. Aha. Ojej, tędy. Ostrożnie. Musimy dać dzieciom prezenty. A raczej ja muszę. Powoli.
Powoli, powoli. Widzowie, damy radę. Powolutku. Wychodzimy stąd, wychodzimy. Wy... Dobra, daliśmy radę, brawo my. Czyli co inny dom jeszcze? Nie, no daliśmy. A, jeszcze ten dom. Dobra, kumam. Ostrożnie, by nic nas nie rozjechało. Jeszcze ostatni dom został. Widzę. Dobra, damy radę. Ostrożnie, aby nic nie obudzić. Damy radę. Damy radę. Jaka muzyka? Znowu fajna. Mhm. Daliśmy prezent. Idziemy śmiało, śmiało. Dzieciom zanieść. Przyłapano nas. Dziecko znaczy się. Plan B, plan B. No słabo, bo dziecko nas przyłapało. No trudno. Jedno dziecko nie dostanie prezentu. Może Mikołaj da. Dobra. No cóż. Raczej uratowaliśmy te święta. Oj, renifery się zatrzymały. Do Mikołaja? Aha. Okej. Czyli tutaj mamy iść. Elfy. Jakie fajne. Idę do nich. Jakie fajne elfy.
Zobaczcie, jakie sobie zabawki robią. Fabryka. Ej, wejdę tu. Ale prezentów pełno. Hmm. A co jest tutaj? Szukamy prezentów na dzieci. Mhm. Dobra. A to jest pełno. Tu są renifery. O. Wejść. Aha. Oj, ja utknąłem. To nie było w planie. Dobra. Mi się wydaje, że już starczy tych prezentów. Tutaj damy. Tutaj damy. Ogarniam już. Czy mamy tutaj do tej dziury dawać wszystkie prezenty? No jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Dalej, dalej. No. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę i... I będą wszyscy zadowoleni. Z prezentów. Mamy wszystkie. Nie. A tak, wszystkie, wszystkie. No widzowie. To teraz tylko elfom się przywitać. Heja, mały elfie.
Lecimy. Dać dzieciom prezenty. Lecimy. O ja, ale to się zapowiada fajna gra. Dobra. E. I zanoszę prezent. Pewnie kolory. Oczywiście. Damy radę, ogarniam. Widzowie tą grę. Kumam, kumam. O, czer- kolory. Po prostu. Jakie wielkie te prezenty. Idziemy, idziemy. To teraz do zielonej go pokoju. Zielony pokój. No dobra, czerwony z głowy. Jeszcze troszkę. Powoli. Szybko, szybko, aby dzieci nie zobaczyły nas. I się rozczarują, że Mikołaja nie ma. A oczywiście jest. Jest, jest. Tylko został ranny. Złamał nogę. Dobra. Ostatnie dwa prezenty. Udało się. Wszyscy już dostali dwa prezenty. Więc można uciekać. Że nas tutaj nie było. Lecimy reniferami. Oj, chyba wracamy do domu. Do naszego mieszkania.
Hmm. O, jest już nowy dzień. Ciekawe, czy Mikołaj nas pochwali, że uratowaliśmy mu święta. O, Mikołaj już dumny z nas jest. Święty Mikołaj. Podsumowując, widzowie, wychodzi na to, że uratowaliśmy święta. Wychodzi na to, widzowie. A raczej prezenty. Chyba wszyscy dostali. Tak myślę. A to na nas. Oj, Mikołaju, no dziękujemy. Ej, nie mogę tem wyjść stąd. O, udało się. To co, widzowie? Ocaliliśmy święta. A sobie tutaj pochodzę jeszcze chwilę. Dobra, widzowie. To co? Dajcie znać, jak wam, jak spędziliście te święta. I co? I do zobaczenia na kanale TeamON. Do zobaczenia, widzowie.